Hello guys, witam cieplutko wszystkich, Zebbach z tej strony. How you doing? Słuchajcie, jestem bez gitary, ale już za chwilę zrobimy lekcję, będzie, prawda, na jutro. Chciałem powiedzieć o takiej dość, dość dziwnej sprawie, wiecie, która dotyczy każdego, nie tylko gitarzystów, która dotyczy każdą osobę, każde żywe stworzenie, a mianowicie, słuchajcie, pojawił się taki bardzo, bardzo fajny komentarz. Więc pozwólcie, że zacytuję. Wraz z upływem lat zmniejsza się ruchliwość stawów i elastyczność mięśni. Motoryka spada i pan Darek Scecewicz, doskonały komentarz, panie Darku, pyta, jak to się dzieje, jak ja sobie z tym radzę. Więc pierwsza sprawa, słuchajcie, pozwólcie, że to zabiorę. Pierwsza sprawa, ja w ogóle tego nie odczuwam. Nie, absolutnie nie. To nie jest tak, że o 20 lat temu czy 30 lat temu to było łatwiej, szybciej. Nie. Nie, przynajmniej ja mam takie wrażenie. Ja wiem, że to dzieje się z dnia na dzień i to trudno zauważyć, ale nie. Nie, ja nie mogę stanowczo stwierdzić, że z wiekiem jest nam trudniej grać, prawda? Co się dzieje z wiekiem, więc co, o słuchajcie, co jest najgorszą rzeczą, to nieważne, czy masz 10 lat, czy 15, czy 60, najgorszą rzeczą, gdy odłożymy gitarę na miesiące. Ja miałem takie sytuacje, że na rok, prawda, tak, potem bierzesz gitarę i to jest wtedy problem. Wtedy nie masz motoryki i elastyczności palców. Ale słuchajcie, jeżeli trzyma się gitarę codziennie w ręku, czy tam co drugi, trzeci dzień, to nie jest tak, że odczuwasz, że stajesz się, bo nie szybko, prawda? Nie. Ja myślę, że to nawet może nie jest złudne. Ja myślę, że cały czas gra się tak samo, wiecie. To nie to, że wiek afektuje nasze granie tak bezpośrednio. Więc wiecie, na czym ja się łapię, że na przykład jak robię jakąś nową piosenkę, której nie znam, prawda, to znaczy, wiecie, tam gdzieś się kiedyś grałem, czy nawet nie grałem, tylko słyszałem, to ja mam problem, żeby pozbierać tę piosenkę do zwrotka, kiedy, co, kiedy, prawda, więc to jest takie, raczej to jest bardziej takie mentalne, prawda, to jest brak pamięci już dla nas, daje znać o sobie, ale nie to, że ja nie zagram tego, bo jestem za stary, że tam jest coś szybciej czy coś, prawda?
Co się, wydaje mi się, lepiej słyszymy, wiecie. Jeśli chodzi o harmonię, to na pewno lepiej, bo to nie jest tak, że to z wiekiem się starzeje, to z wiekiem, wiecie, doświadczenie. Pamiętamy różne układy akordów, jak to brzmi, więc z tym jest łatwiej, wydaje mi się, ze słuchaniem. Osobiście, powtarzam jeszcze raz, ja nie odczuwam czegokolwiek, ja nie robię absolutnie nic. Nie mam żadnych problemów, że mi mięśnie się nie ruszają. Palce są tak samo szybkie, jak miałem 20 lat, prawda? Tak jest w moim odczuciu. Z tym, że słuchajcie, jest taka sprawa. Najgorsze jest właśnie to odłożenie gitary. I jeżeli nie grasz rok, prawda, i wracasz, no to myślę, że dla osoby starszej, wiecie, żeby wrócić do tego poziomu sprzed roku, prawda, żeby poczuć, że ten luz w palcach i wiecie, tę elastyczność mieć, dla starszej osoby trzeba więcej czasu, mi się wydaje. Jeżeli młoda osoba odłoży gitarę na rok, to ona będzie potrzebowała, prawda, krótszego okresu czasu, żeby poczuć się na tej gitarze tak samo, prawda, jak przed tym rokiem. W naszym wieku, mi się wydaje, to bierze dłużej, prawda. Więc to jest taka sprawa. Jeśli chodzi o zagranie jakichś nowych rzeczy, więc podobnie jeżeli chcemy wejść, myślę, na wyższe oczko techniczne, wiecie, to pewnie też już nam weźmie dłużej. Więc do tego typu rzeczy się dzieją nie to, że jak jesteśmy starsi, no to nam palce się wolniej ruszają. Ja myślę, że to nie jest point. Choć to się wydaje bardzo logiczne, tak jak tu pan Darek podkreślił, prawda? Ale z gitarą, no nie wiem, ja tak mówię, jak ja czuję, prawda? Z tym, że musimy brać, że to dzieje się z czasem, prawda? Bardzo możliwe. Nie, no przecież to niemożliwe. To nie znaczy, że 20 lat temu czy 30 lat temu moje palce ruszały się 3 razy szybciej niż dzisiaj. Nie, ja bym to widział, ja bym to czuł, nie. To się tak nie dzieje na pewno, że jak stajemy się starsi, to jest nam trudniej. Nie. Jedyna trudność to raczej takie mentalne rzeczy, że trudniej nam coś jest zapamiętać, że trudniej nam jest ogarnąć piosenkę, prawda, kiedy zwrotka, prawda. Czasami, słuchajcie, czasami to wiąże się również, kiedy jaki lik po czym, prawda? A więc to jest to nie to, że jest trudniej go zagrać, bo nie dasz rady, tylko w którym miejscu takie, prawda, organizacyjne sprawy w naszej pamięci zaczynają zawodzić. Jeszcze tu chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, może kilka rzeczy, więc słuchajcie, jak ja patrzę na rękę Claptona, Jak miał 20 lat temu, czy tam jak on miał 20 lat, to ja nie widzę jakiejś różnicy. Ta ręka rusza się tak samo szybko, tak samo sprawnie. Czy Clapton coś z tym robi, czy on idzie do terapeuty, ty słuchaj, ja tracę szybkość. Nie, on gra codziennie sobie, czy tam, prawda, ma ciągle kontakt z instrumentem i to jest wystarczające. Więc ja nie sądzę, że to jakoś nas afektuje bezpośrednio. I takie rzeczy tu się dzieją. Słuchajcie, więc oglądałem z Claptonem taki wywiad, wiecie, więc pierwszy jego w życiu wywiad, jaki, znaczy w moim życiu, gdzie on nie mówił o muzyce. Jego w ogóle ciężko znaleźć, żeby on coś mówił, więc opowiadał, co on grał, prawda, i tak dalej. Takie są jakieś, ale on opowiadał ponad pół godziny. O czym? O covidzie, jak go efektnął COVID. I tam powiedział dokładnie, że on przez 3 czy 4 dni, ja nie pamiętam, nie mógł grać, nie mógł zupełnie grać i bardzo tak, wiecie, jechał na ten COVID, że, ale potem, wiecie, on jednak wrócił do tego, że mógł grać, więc to potem wszystko tak, był bardzo negatywnie do tego szczepienia nastawiony. Ale dlaczego o tym mówię? Bo on tak powiedział, że to wszystko jest z powodu tego COVID-a, prawda, że miał temperaturę, że nie dał rady grać. Nie wiem. Ale w każdym razie on nie powiedział, słuchaj, bo ten COVID jeszcze przyszedł i nie padło słowo, a ja jestem już starszym facetem i mi ciężko grać. Słuchajcie, B.B. King siedział też już taki, wiecie, ale palce, ręka była tak jak młodego B.B. Kinga, wiecie. Ja nie wiem, czym to wytłumaczyć. Generalnie to mnie nie afektuje i myślę, że to chyba tak się dzieje, prawda? Bo patrzę na rękę B.B. Kinga czy na Claptona, to jest ta sama dłoń, jak on był młodym człowiekiem. Może nawet jeszcze szybsza, prawda? Więc takie rzeczy tu się dzieją. Mam nadzieję, że wiecie, jestem dobrym prorokiem i dla każdego z was to działa w ten sposób. Jeszcze jakieś uwagi chciałbym tu powiedzieć. A, słuchajcie, więc tak, ja nie odczuwam zupełnie nic. Jeszcze chciałem, że prawda, bo słuchajcie, jest taka sprawa, że te nasze filmiki na YouTube, no to bardzo często są dla początkujących gitarzystów, prawda? Więc ja osobiście nie angażuję się w takim niewielkim stopniu, prawda, jak mam pokazać 2 czy 3 akordy, prawda? Więc gdybym może grał naprawdę taką gitarę bardzo, bardzo na ostatnich obrotach swoich, wiecie, tam gdzie muszę, wiecie, stanąć na uszach, prawda, żeby coś zagrać. Więc może bym miał lepsze takie spojrzenie na tę perspektywę czasu, prawda. O, kiedyś to grałem, a teraz to już nie dam, bo tu mi, prawda, brakuje palca, czy brakuje szybkości. Słuchajcie, ja jestem szybkim gitarzystą, ale chciałem się podzielić z wami właśnie takimi tymi spostrzeżeniami, więc ja wierzę, że większość osób, prawda, które oglądają ten kanał, no to nie są małolaty, prawda? My jesteśmy poważnymi. Kausi to kiedyś bardzo ładnie napisał, prawda? Że my jesteśmy poważnymi chłopakami, którzy grają rock'n'rolla i niekoniecznie grają harcerskie piosenki i disco polo, prawda? Więc większość z was może się obawia tych rzeczy. O Boże, ja robię się starszy. Czy ja zagram za pół roku? Tak, zagrasz. Bo ja widzę z tego, prawda, więc ja to opowiadam, mówię te rzeczy tak, jak ze mną się dzieje. To się nic nie odczuwa, gra się tak samo, słuchajcie, wiecie. To nie ma się tu czego obawiać, że nie zagramy. Popatrzcie na Claptona. Z najgorszą rzeczą jest, jak odłożymy gitarę, bo wtedy tracimy to. Słuchajcie, <clears throat> może to jest głupie porównanie, ale mi się wydaje nawet, że to tak nawet coś tak jak jazda na rowerze. Tego się nie zapomina. Z tym, że do jazdy na rowerze nie musimy wracać. Wsiadamy i jedziemy, prawda? To jest w nas. Podobnie ta gitara jest w nas. Tylko żeby dojść do tego poziomu po odłożeniu instrumentu, prawda? To nam zabiera czas, ale nie sądzę, że gdy staniemy się starsi, to nie dojdziemy do poziomu, prawda, tego, który był przez ten okres, przed tym okresem, gdy odłożyliśmy instrument, prawda? Więc to takie rzeczy się dzieją. To mnie absolutnie nie afektuje, że ja robię się starszy. Ja tego nie odczuwam. I mam nadzieję, że to dla was również działa w taki sam sposób, wiecie. No i tak to się dzieje z tą sprawą. Czyli reasumując, czy wiek wpływa na nasze granie? Ja myślę, że jeśli chodzi o manualną sprawę i o tę, prawda, no to nie, absolutnie nie. Tylko potrzebujemy więcej czasu, prawda, żeby na przykład przyswoić nowe rzeczy, prawda, czy żeby wrócić po przerwie prawda, do tego poziomu, który graliśmy przed tym, gdy straciliśmy kontakt z instrumentem. Dla młodych osób prawdopodobnie to dzieje się znacznie szybciej, wiecie. Dla nas, no cóż, potrzebujemy czasu, prawda, więcej.
Jedyne rzeczy, wiecie, z którymi mam problemy z wiekiem, no to te właśnie ogarnięcie czegoś. To nie to, że problemy, ale wiecie, to już trudniej. Kiedy jest refren, czy dwa refreny, o już może refren, nie jeszcze zwrotka, prawda? <clears throat> Więc tego typu rzeczy zaczynają się, prawda, już człowiekowi w głowie <clears throat> przestawiać, trudno je zorganizować. Jeśli chodzi o jakieś rzeczy na gryfie, nie, absolutnie nie. To nie jest tak, że stajesz się mniej jakiś tam, prawda, operatywny na gryfie, czy tego. Pozytywną stroną, że stajemy się, mamy większe doświadczenie, rozumiemy bardziej muzykę, rozumiemy gitarę, rozumiemy harmonię bardziej. Więc <clears throat> słuchajcie, ja myślę, że sądząc po sobie, że tu nie ma się czym obawiać, że jak będziemy starsi, to nie damy rady czegoś zagrać. Nie, zagramy tak samo. Tak jest moje zdanie. Pozwólcie, że tym optymistycznym akcentem skończę tą pogawędkę bardzo niezamierzoną. Jeszcze dziękuję raz ślicznie autorowi tego komentarza. Przepraszam, ja sobie muszę zobaczyć. Pan Darek Scecewicz, mam nadzieję, że nie przekręcam nazwiska. Panie Darku, dziękuję ślicznie za komentarz. Pozdrawiam cieplutko wszystkich. Zebbach był tutaj. Do zobaczenia na następnej lekcji z gitarą. Pogramy sobie jakieś proste akordy. Take care, guys. Bye bye. See you soon.